Hej, cześć kochani, witam się z Wami na moim kanale, ja jestem Asia i zapraszam Was do filmu lumpeksowego, czyli lumpeksiara po całości. Będzie pokazywanie zakupów, będzie mierzymy, czyli wszystko tak naprawdę, co powinno tutaj się znaleźć. I ja już nie przedłużam, a nie, poproszę Was o zostawienie łapek w górę i subskrypcji tego kanału, jeśli chcecie oglądać więcej takich filmów. Sporo tego się uzbierało, prawda? <laughs> Ja też tak myślę. I słuchajcie, chyba zrobimy powoli serię wszystko za pięć złotych albo po pięć złotych, żeby ktoś mnie nie chwytał za słówka. Odkładam to, wszystko już jest wyprane, czyste. Niektóre rzeczy są odświeżone, ale nie wszystkie, o czym za chwilę Wam powiem. No i jestem ciekawa Waszych wrażeń. Pierwsza rzecz, którą widzieliście, to jest taka o właśnie fajna kurtka. No naprawdę ona kosztowała tylko pięć złotych. Bardzo fajna kolorystyka, taka kaki. My bardzo lubimy takie kolory ziemi. Wiecie co, no ja ją kupiłam pod kątem z myślą oczywiście o moim mężu. Zobaczymy, on jej nie przymierzał. To jest Primark, to jest rozmiar M. Ja ją zmierzyłam na siebie, bo kurtki staram się mierzyć, żeby nie były ani jakoś super za duże, ani przede wszystkim za małe. Jeśli coś jest dla mnie w miarę ok, to znaczy, że dla Pawła też powinno być. No jak nie, no to wiadomo, że zawsze znajdzie się dla tego nowy właściciel. Bardzo fajna kurtka na jesień, na wiosnę, na zimę raczej nie, tak o sama. Fajny kaptur, który możemy odpiąć i to tak naprawdę tyle. Zobaczymy, co mój model powie i przy okazji okaże się, czy ta kurtka w ogóle jest dobra, bo ja ją, wiecie, kupiłam, wyprałam, odświeżyłam tutaj te rękawki i te doły. Zawsze staram się to robić, jeśli jest taka potrzeba. No a później dam <laughs> do przymiarki mojemu mężowi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejna rzecz to jest tutaj taki oszaraczek i to też jest Primark? Nie, to jest Recycled by Pretty Little Thing. Dobra, rozmiar M i to jest taka sukienka sweterkowa, jak widzicie, z bardzo fajnym tutaj rozcięciem na nóżkę. Nie mierzyłam tego zupełnie, on był bardzo mocno zmechacony, więc tutaj troszeczkę się musiałam napracować, ale wiecie co, siedziałam sobie po prostu przed swoim serialem, spoglądałam trochę w telewizor, trochę na sweterek i go przeleciałam tą moją maszynką. Nie ukrywam, że półtorej zbiornika się tutaj nazbierało tych farfosli, więc możecie sobie wyobrazić, jak on wyglądał. No i też za piątala przysłowiowego, bardzo fajny. Nie jest to nic, wiecie, nadzwyczajnego, jeśli chodzi o skład materiału, ale właśnie, no nie mogę znaleźć tutaj żadnej metki, także nie powiem dokładnie, co to jest, ale przypuszczam, że to jest jakiś akryl, nic, nic lepszego raczej, chociaż powiem Wam, że może trochę wiskozy tutaj, bo w sweterkach też przecież ona się zdarza czasami. Także zobaczymy. Też niemierzone, także z Wami będą po prostu pierwsze wrażenia tych rzeczy. Kolejna rzecz, to też jest Pawłowa akurat i to są Spodnie takie o Dunlop. Rozmiar trzydzieści cztery na trzydzieści dwa, jeśli dobrze widzę. Zobaczymy, czy nie będą mu za duże. Ja je wzięłam dlatego, że mój mąż bardzo często szura różne spodnie gdzieś tam, wiecie, po lasach czy nad tymi rzekami i takie mu się przydadzą. Jak zobaczyłam, że tu jest dużo tych kieszonek, bo te są takie robotnicze bardziej spodnie, aczkolwiek nie wiem, czy one mu nie będą za duże. No zobaczymy, zobaczymy, razem się przekonamy. Fajnie, bo tutaj te kolana mają wzmacniane, więc gdyby gdzieś tam w lesie, wiecie, klękał <laughs> albo coś takiego do ziemi, żeby coś wykopać, no to właśnie nie będzie z tym żadnego problemu. Fajne tutaj, no mówię, dużo kieszeni, więc tak pomyślałam, że przez tę dużą ilość kieszeni powinny mu się spodobać. Ale przekonamy się już razem. Kolejna rzecz, a właściwie akcesorium, i to jest torebeczka, która jest firmy Katie Loxton. Nie mam pojęcia, London. Nie mam pojęcia, co to jest za firma. Jest to taki o worek jakby, coś takiego. Widzicie, pudrowo-różowy z takimi ochwostami. Możemy go właśnie w ten sposób zapiąć. Trochę jest sztywna, więc jest to taka ekoskóra, która musi się wyrobić. Bardzo mi się spodobały złote detale tutaj przy tej torebce. Bardzo one mi się podobają. I ona jest w ogóle niezniszczona, chyba jest nowa w ogóle, bo tak wygląda. W środku surowa. Tak, oczywiście to musimy... O, i teraz mamy dojście ładne. Bardzo fajnie będzie wyglądać do różnych takich, wiecie, stylówek bardziej letnich. Co tu jest na metce? Nie, nie ma, że po prostu, że, że ta firma Katie Loxton. Wiecie co, ale ta metka jest bardzo podobna do naszego H and M-u, <laughs> więc jestem ciekawa, czy to nie jest właśnie coś tego typu sieciowa, ale bardzo, bardzo fajne. Spodobało mi się, więc no, bez zastanowienia, jak się domyślacie, wzięłam. Następne leginsiaki. Leginsiaki firmy Nike, takie o, i one są, słuchajcie, rozmiarówka dziecięca, X L w związku z tym trzynaście piętnaście lat, metr pięćdziesiąt osiem, metr sześćdziesiąt sześć. Wydaje mi się, że się uciągną, bo zobaczcie sami, jak one się naciągają. Tutaj mają takie charakterystyczne logo dla Nike. Ja już jedne takie leginsy mam, co prawda kupione w sklepie Nike i są koloru szarego, w których bardzo często ostatnio ćwiczę, ale ym, nie wiem czemu jestem taka, że jak kupuję coś w sklepie nowego i wiem, ile to mniej więcej kosztowało, to mi jest szkoda szurać po domu. Nie wiem, może też tak macie. A wiecie, a jak się kupi i jest to też Nike i tak dalej, ale jednak w lumpie za takie pieniądze to już jakoś człowiekowi <laughs> mniej żal i no, i po prostu się później nosi bez zastanowienia. Ja nie wiem, co my mamy w głowie i ja i Paweł mamy coś takiego, że po prostu nadzwyczaj szanujemy rzeczy.
Później te rzeczy mamy po kupę, kupę lat i okazuje się, że ojej, ty miałeś taką rzecz albo takie buty, a w ogóle nie nosiłeś. No właśnie, dlaczego? <laughs> Kolejne znajdziemy tutaj spodnie i to są spodnie z cyklu dorosłe spodnie, przynajmniej ja tak <laughs> sobie je nazywam. Primark, rozmiar trzydzieści osiem i one są czarne w taki bardzo cieniusieńki, biały prążek. Tu górę mają, też ich nie przymierzałam, więc jestem, ale nie, to jest guma, więc powinnam w nie wejść bez problemu. Bardzo fajnie się prezentują. One są takie trochę zwiewne, ale jestem ciekawa, jak będzie wypadać ta nogawka. Widzę, że one by wymagały prasowania, ale przepraszam, że tego nie zrobię przed mierzymy. Ja po prostu je sobie wsadzę na stos do prasowania rzeczy tak ogólnie. W ogóle nie zniszczone, bardzo fajnie wyglądające i wiecie, super będą pasowały do różnego typu sweterków, teraz do ym, butów tych takich traperowatych. Super, super, naprawdę bardzo się cieszę, że udało mi się je dorwać. Bo wiecie, takich dorosłych spodni nigdy za wiele. Ja już w lumpie kupiłam chyba dwie czy trzy pary. Właśnie wszystkie popiątala i są the best, naprawdę. Jak mam założyć jakieś takie spodnie poważniejsze, to zawsze sięgam właśnie po którejś z lumpeksu. Yy, rozmiar M, H and M, jak widzicie, bluza w bardzo fajnym kolorze. Słuchajcie, bardzo mi się podoba ten kolor. Taki przybrudzony niebieski, coś takiego. Bardzo on jest fajny, bardzo mi się podoba. Ona jest na misiu. Ja uwielbiam w ogóle te, tego typu bluzy. Uwielbiam. Mam ich wiele. Ja lubię, jak jest coś większego. Yy, lubię tutaj ten efekt, że mój naszyjnik widać. No jak ją zobaczyłam, to mówię, na bank ją biorę, jest to moja, po prostu bardzo mi się podoba. I w ogóle jest, słuchajcie, kurtka właśnie w tej kolorystyce w H and M-ie. I bardzo na nią zachorowałam. I się bardzo będę musiała zastanowić, czy po nią nie iść i jej nie kupić, bo jest naprawdę sztosem. Jedyny jej minus jest taki, że ta kurtka no nie ma kaptura. A na zimę nie mieć kaptura, no to tak trochę słabo, nie? Dobra, i kolejne dwie rzeczy już, to są takie okrycia wierzchnie, bym powiedziała. Pierwsze to jest miś. Po prostu miś. Ja tak y, nazywam takie okrycia wierzchnie typu płaszcze, czy właśnie jakieś marynarki. To jest y, firma Damart. I już Wam mówię, no skład nic specjalnego, dlatego że jest tu poliester i akryl. Jest zapasowy guziczek, bo tutaj są takie, o, zobaczcie, guziczki. Bardzo fajny, bardzo fajny i ja uważam, że za piątala to wiecie, nawet jak parę razy miałabym tylko założyć, wykorzystać do stylówek, to czemu nie? Bardzo mi się spodobał. Ten kolor jest trochę taki inny, nie wiem, czy do końca do mnie pasuje, ale wpadł mi w oko i jest tutaj dzisiaj z nami. A ostatnia rzecz, słuchajcie, to jest Nie nazwę tego eksperyment, ale to jest takie sprawdzenie dla mnie, dla moich umiejętności i czy warto takie rzeczy w ogóle kupować, dlatego że ja pokażę go celowo w tym stanie, w którym y, po prostu on teraz jest. Jest tylko po praniu i w specjalnym programie, bo jest to rzecz z wełną, y, która ma w składzie właśnie wełnę, przez co jest cieplejszy. I słuchajcie, jest to płaszcz. Jest to płaszcz szary w takim pięknym kolorze. Jest to płaszcz z Medicine. I słuchajcie, ja chyba w przeglądzie sieciówek pokazywałam Wam podobne. Widziałam go na answear kropka com za trzysta albo czterysta złotych. Identyczny, z tą samą podszewką. Zresztą jeśli uda mi się go znaleźć, to Wam gdzieś wstawię zdjęcie. Nie wiem, czy jeśli produkt nie jest dostępny, to czy uda mi się to zrobić, ale postaram się bardzo. Więc wiem na sto procent, że to jest ten sam ciuch i nie udało mi się go zamówić, bo po prostu nie jest już dostępny. Także no, znalazłam go w lumpeksie i teraz tak, jego mankamenty są takie. Brak jednego guzika, czyli muszę sobie dokupić cztery takie same guziki, no bo raczej jednego <laughs> takiego nigdzie nie dostanę. Aczkolwiek spróbuję, wszystkie je odpruję, pozbędę się tych guziczków. Dodatkowo muszę go przejechać swoją maszynką, bo gdzieś tam ma jakieś widoczne zmechacenia. Co lepsze, on był z metką. Yy, poczekajcie, pójdę po tą metkę. Zostawiłam ją w łazience i jest oto metka, <laughs> która nie wiem, w sumie była przyczepiona. Yy, ktoś widać, no to jest noszona rzecz, to jest zniszczona rzecz, ale metkę powiesił, więc nie wiem, o co tu chodziło. Więc muszę go sobie przelecieć moją maszynką. Już go sobie wyprałam, pięknie pachnie, więc tak. Co muszę zrobić? Na pewno maszynka, na pewno guziki, no i w środku, jak się po praniu okazało, ma y, albo już miał, albo ma popękaną tutaj podszewkę w środku, więc muszę to zeszyć. Słuchajcie, umawiamy się tak, że na następny film lumpeksowy ja pokazuję ten płaszcz, jak udało mi się go odświeżyć i jak on wygląda. I czy udało mi się zaoszczędzić trzysta złotych, czy wyrzuciłam pięć złotych w błoto. <laughs> Ale no słuchajcie, pięć zyla za, za ten płaszczyk. Ja jestem odważna i ja lubię się sprawdzać, ja lubię próbować, yy, a jeśli go znalazłam, to tak miało być, po prostu kupić cztery guziki nie jest problem, przyszyć je nie jest problem, zeszyć podszewkę nie jest problem, a maszynką działam co powrót z lumpeksu, więc to już w ogóle nie jest problem. A teraz, kochani, zabieramy się za mierzenie tych rzeczy, które już są przygotowane przeze mnie, czyli płaszcze zostawiamy sobie na następny film. Pierwsze, w czym przychodzę, to jest właśnie ten misiek. Jak widzicie, bardzo fajnie on wygląda, rozmiarowo idealnie, rękawki super. Tutaj mamy guziczki, możemy go sobie zapiąć.
I tak będzie się prezentował. Fajnie wyglądają te dodatki właśnie brązowe, beżowe. W ogóle bardzo fajnie wyglądają do tych spodni beżowych z poprzedniego haulu lumpeksowego mierzymy. Także jeśli nie widzieliście, to przy okazji zapraszam tam. Słuchajcie, bardzo fajne. Na pewno wystylizuję go na różne sposoby, także zapraszam przy okazji również do stylówek. To się wszystko tak fajnie wiąże. Bardzo, bardzo fajnie. Jestem ciekawa, co też myślicie o tym kolorze, bo nie jest to taki klasyczny kolor dla mnie, ale wydaje mi się, że ja to ogram. Ta bluza jest, słuchajcie, bomba. Zobaczcie, tak wygląda długości normalnej. Oczywiście możemy sobie wsadzić ją pod stanik, czy w jakikolwiek sposób tutaj inaczej ją tak zbluzować. Tak ona się prezentuje w całości. Bardzo, bardzo, bardzo fajna. No i ten kolor ja uwielbiam. Naprawdę ja uwielbiam ten kolor, także bardzo się cieszę. No a za piątkę naprawdę. I tutaj zobaczcie, jak ładnie ten naszyjnik wygląda. Super, prawda?
Chyba tak. <laughs> Chyba widać mnie dobrze.
<laughs> No to taką kur- kurtko, bluzę, kurtkę na, na wiosnę, nie?
Tak, kurteczka na wiosnę.
Fajna, ona ma takie gumowane zamki.
Taka ciutkę grubsza niż typowa wiatrówka jest.
No.
Fajna, wygodna, idealny rozmiar. Trafiłaś.
Tak. No. Mega.
No i ma kaptur. Ja uwielbiam kaptury, bo nie wieje w szyję i nie wpada za kołnierz. Fajna, naprawdę fajna kurteczka, nie wiem ile za nią dałaś.
pięć złotych.
Aha, pięć złotych.
<laughs>
Będę miał na wykopki, już mi się podoba.
Wiesz co, i już, i już nie trzeba szanować, nie?
Na zloty czy ten.
Ale dobrze jest nosić, nie?
Tak, nie trzeba szanować. Będzie leżeć u mnie w aucie większość czasu, pewnie na pace i będę po prostu wyciągał.
No. Ale jesteś, wiesz co.
Fajna, bardzo...
Będziesz ją nosił, szanował właśnie i cieszył się.
Nawet... Oczywiście, że się będę cieszył.
No, a nie.
Ja zawsze się cieszę z tego, co moja żona kupi za pięć złotych. <laughs> Już się nagrywa?
Tak, musi. <laughs> No tutaj się bałam rozmiaru i kolana nie wypadają na kolanach i są za duże, nie?
Tak, musiałbym, o, tak je trzymać i wtedy...
Ja to powiedziałam. No i nie, chyba nie widzą, nie wiem czy widzą, czy jakoś.
Ale jestem teraz jak typowy pan na budowie z reklam, jak przechodzą kobiety, o.
Dobrze, przestań już.
<laughs> Właśnie tak, fajne, ale za małe.
No. Za duże.
Y, w sumie za duże w pasie, za krótkie na długość, ale nie wiem, czy wiecie, właśnie zacząłem remont garażu, który przerabiam na własne studio nagrań i jak najbardziej te spodnie wykorzystam właśnie tam.
Za duże w pasie. No, nie wiadomo, co to za rozmiar. Tak?
Więc tak, wezmę po prostu, tam będę się przebierał. No fajne, tu pędzelek, tu w końcówki do wierteł, czy tam wkładki, jak będę na drabinie i...
No, w sumie racja. Ja myślałam pod, podkopanie bardziej, ale no podkopanie to się nie nadadzą.
Nie, na wykopki się nie wydają, a byłyby fajne, bo mają tutaj nieprzemakalne, wzmacniane kolana.
No. Tak.
No ale nie, są za krótkie.
Szkoda. <laughs>
O, tak to jakoś wygląda.
Ale ważne, że będą wykorzystane.
Jakbym miał je normalnie założone.
Dobrze. Także Ci bardzo dziękuję.
Proszę bardzo. Idę grać. Stąd mam takie odciski na uszach. Ja bardzo ciężko pracuję i gram w twierdzę.
Za blisko jest.
Nie jestem za blisko, ja lubię bliskie kadry. Cześć.
Dobra, no to te spodnie są przykładem na to, że nie każde zakupy są udane i nie każde pieniądze są dobrze wydane, aczkolwiek wydaje mi się, że bez problemu one się sprzedadzą. Po prostu ja mam za dużą pupę i tak to po prostu powiedzmy, przyznajmy się do tego, ja się przyznaję. Słuchajcie, tutaj te fajne takie skrojenia, jak widzicie, wyglądają bardzo nieszczęśliwie. Prążek się rozjeżdża, czego Wy możecie akurat nie widzieć ze względu na odległość. Oczywiście tu w pasie one mają mnóstwo miejsca, ale krój jest zaburzony, długość jest za krótka, także dla mnie nie. One sobie poszukają nowej właścicielki, ale na pewno ktoś będzie z nich zadowolony, bo wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Tutaj mamy następne spodenki, a właściwie leginsy i to są właśnie te z Nike. Jeśli widzicie tutaj ten znaczek, to właśnie one, materiał jest tak milutki, tak przyjemny, że chciałabym cały czas robić tak, naprawdę. One nie są pierwszej świeżości. Widać, że ten kolor pewnie był kiedyś czarny, on jest delikatnie sprany, ale jeśli wiecie, do czego ja będę wykorzystywać te leginsy, a z reguły będzie to właśnie dom, mieszkanie, no to zupełnie mi to nie przeszkadza. Ja potrzebowałam czegoś tak przyjemnego. One są tutaj rozmiarowo idealne, także tak się prezentują. Wjechała teraz szara sukieneczka, ale czekajcie, zjedziecie trochę niżej, żeby zobaczyć te piękne rozcięcie na nóżkę. Bomba! Bardzo się cieszę, że ją dorwałam. Jeszcze minimalnie sobie ją przejadę moją maszynką, bo widzę jakieś tam mankamenty, których nie dopatrzyłam, jak było już po prostu za ciemno, ale jest to ciuch idealny na jesień, na zimę, bardzo fajny, otulający. Nie wiem, co to jest za materiał, ale naprawdę jest przyjemny i zupełnie mi tutaj nie przeszkadza i nie mam wrażenia, że za chwilę wybuchnę po prostu i się cała spocę. Zobaczcie, jak ładnie wygląda do tego szarego koloru ten różowy ze złotem. No po prostu mega. Także ja się bardzo cieszę z tego zakupu. Tak się prezentuje i to już jest moja ostatnia przymierzona rzecz w tym try on haul dzisiejszym. I jak zwykle, kochani, po takim mierzymy i w tym filmie zapraszam Was do zostawiania swoich faworytów w komentarzach. Jestem ciekawa, kto tym razem wygra. Ostatnio był to różowy płaszczyk, a w ostatnim filmie właśnie nie wiem, kogo wymieniliście, już nie pamiętam, szczerze mówiąc, ale słuchajcie, ta sukienka jest rewelacyjna, bluza, bomba, misiu tak samo, torebka, nie no naprawdę tym razem naprawdę było, było, było super. Zresztą, kurczę, no ja mam jakiś magnes, nie wiem, o co chodzi, ale mam magnes i ja nie mogę, jak idę do lumpa, to zawsze coś znajdę. <laughs> Tak już mam. Także ktoś tam mi pisał, że chciałby iść ze mną. Słuchajcie, serdecznie zapraszam, jak chcecie iść ze mną, zobaczycie. Aczkolwiek ja wchodząc do takiego miejsca czasami jestem w takim amoku, E, oczywiście kultura mnie obowiązuje i zachowuję się całkowicie normalnie, ale moja głowa jest w takim jakimś innym świecie. Czasami, tak mi się wydaje. Kochani, żegnam się już z Wami, widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!